Na trzy dni Sieradz stał się stolicą fryzjerstwa. Open Hair Festival ma nie tylko promować miasto, ale też pokazywać nowe trendy we fryzjerstwie i modzie.
To jest pewna formuła, którą możemy wykorzystać do tego, żeby zaprezentować najnowsze trendy w modzie, we fryzjerstwie, w wizażu, a więc w całej stylizacji dotyczącej każdego z nas. Tu możemy zaprezentować na kandydatkach praktycznie każdą awangardę i każdą klasykę wizażu, stroju.
Chcemy stać się takim miejscem e, połączenia tego, co artystycznego we fryzjerstwie, w, styli, w stylizacji, w modzie, w wizażu, no i tego, co e, oczywiście jest rozrywkowe.
Jednym z elementów Open Hair Festival był konkurs dla uczniów fryzjerstwa imienia Antoine'a Cierplikowskiego. Od dwudziestu sześciu lat do Sieradza przyjeżdżają młodzi adepci grzebienia. Prezentują swoje umiejętności, ale nie zapominają o podstawowej zasadzie swojego fachu.
To zależy wszystko od klientki, jak klientka dana będzie się czuć w tym. Bo zdecydowanie to klientka powinna się w tym czuć, a nie fryzjer powinien nakazywać tego, jak ma wyglądać.
Ja wiem, wydaje mi się, że nadal klientki chcą proste fryzury, te, by, w których się dobrze czują. Żadnych takich jakichś tapirów, nie wiadomo jakich.
Open Hair Festival jest hołdem złożonym wielkiemu mistrzowi grzebienia Antoine'owi Cierplikowskiemu. Sławny sieradzanin na początku dwudziestego wieku odmienił wizerunek kobiety. Jego rodzinne miasto chce kontynuować to dzieło.
Mam nadzieję, że dziewczyny będą się sugerowały tym, że warto dobrze wyglądać, warto dbać o siebie, układać sobie włosy, robić makijaż.
Strój ma być dodatkiem do pewności siebie, według mnie.
Kulminacją Open Hair Festival było bicie rekordu w ilości osób jednocześnie poddawanych stylizacji fryzur. Były różne pomysły.
To będzie fryzura typowo hawajska, czyli fryzura prosto z buszu.
To ma być taka luźna impreza na temat zmian klimatycznych.
To jest fryzura pod tytułem Sieradz Connecting People.
Z dostępem do internetu.
Da się tego rzeczywiście używać?
Tak, mama przed chwilą dzwoniła.
Jakąś taką szybką fryzurę, gdzie w tym roku są modne dobierane warkocze, więc będzie dobierany warkocz z kitką na bok.
Różne oczekiwania.
Ja liczę na dredy.
A to chyba będzie trudne.
Nie wiem, ale są mistrzowie, niech się starają.
Nie zawsze model wiedział, co ma na głowie.
Zielone włosy.
Zielone włosy.
A czym?
Rzynka.
No nazwał to szalona babcia, nie wiem, co to będzie. Włosów mi nie wyrwie chyba, nie oskubie mnie.
I babcia rzeczywiście jest taka szalona?
No trochę jest. Skoro, da, e, skoro dała mi się namówić na takie czesanie.
Nie widzę, jeszcze się nie widziałem, ale mam nadzieję, że, że, że wygląda nieźle.
Modele zapewniali jednak, że nie boją się końcowego efektu.
Ufam mojemu mężowi w stu procentach.
Czego tu się bać? No przecież to tylko włosy, no trzeba je jakoś ułożyć, się pokazać.
Nie bał się pan?
Nie, ani trochę. Przecież w końcu nie chodzi o cięcie, tylko chodzi o modelowanie. To się wszystko da zmyć.
Pewne obawy zdradzali styliści amatorzy.
E, troszeczkę się obawiam, że jutro mogę się troszeczkę nasłuchać, ale, ale myślę, że będzie zadowolony.
Śmiało, śmiało.
No Trudno, niech się dzieje.
I będzie miejsce.
Do zabawy spontanicznie włączył się gość z Niemiec. Błyskawicznie uczesał dziesięć odważnych ochotniczek.
Sawa Szczuranci!
We jump on our Vespa e andiamo alla piazza. And we start looking for the right kind of ragazza. Una bionda signorina, che should be molto bella. Cause we mambo better than Gene Kelly with umbrella. We shake him up, shake him down, shake him all the night. Making the whole program so the girls feel just right. When the morning comes, we start to kiss off her a while. Bring him alla casa, that's Italian.
Try an enchilada with the fish and bacala.
We jump on our Vespa e andiamo alla piazza. And we start looking for the right kind of ragazza. Una bionda signorina, che should be molto bella. Cause we mambo better than Gene Kelly with umbrella. We shake him up, shake him down, shake him all the night. Making the whole program so the girls feel just right. When the morning comes, we start to kiss off her a while. Bring him alla casa, that's Italian.
Sawa Szczuranci!
Kasia i Maciek cieszyli się ze zwycięstwa w kategorii fryzur męskich, bo ich projekt był bardzo pracochłonny.
W końcu to jest model testowy, my możemy go dalej dopracować i, i w przyszłym roku może będzie bardziej, e, może jakieś efekty wybuchowe będą także.
Ty na przyszły rok nie zdradzaj planów, nie, nie.
W biciu rekordu uczestniczyło dwieście pięćdziesiąt par.
Się, mam jeszcze miejsca do... Dajmy się pozytywnie, pijemy sobie. Tych, którzy nie byli podczas bicia rekordu tutaj z nami, informujemy, proszę Państwa, że co zrobiliśmy? Pobiliśmy! Pobiliśmy? Rekord! Brawo i wielkie brawa, proszę Państwa, dla Was! Wielkie brawa, pobiliśmy rekord!